No to startujemy, ProKoks T V z tej strony, dzisiaj z TheSzachPL.
No cześć.
No to lecimy zabić drużyna rodzinna.
Dobra. O! Wygraliśmy drużynę, i go zabili. No. O nie! Gruby mnie zabił.
No to musisz go pokonać jakoś.
A. Zabił mnie. Dobra.
Dobra, trzeba było trochę audio ściszyć, bo za głośno by się nagrywało i by nas słychać nie było.
Aha.
To jest w końcu jedna z pierwszych nagrywek.
O!
Walczymy tutaj niebieskim, ale to chyba jest szpieg jakiś, bo on coś...
O.
O, chwilowo mnie zrobił, ale to była taka pomyłka po prostu.
Ja biorę szpiega, bo już ten, bo oni mają medyka i go leczy.
Aha, no dobra, to ty go szpiegiem pokonaj, bo...
A już wiadomo, że ten gruby z medykiem to jest dobra drużyna, ponieważ, y, no, bo gruby ma dużo amunicji.
No, prawda.
Minigunem.
Ja tu się do medyka dobrałem od tyłu, już medyka zabiłem i gruby jest w szoku teraz.
Dobra. O.
Teraz możesz zabić grubego, bo już nie ma medyka w ogóle.
To ja jednak ten, wezmę też Pyro, bo mi się spodobało.
A Pyro jest super.
Ja mam dla niego flagi senator ogólnie.
Aha, ja to nie pamiętam co mam, ale zaraz zobaczymy. Dobra, już tutaj wygrywa. O, ten gruby to był trudny, ale go zrobiłem w końcu i zdobyłem jakiś achievement. Second degree B, czyli no,
Czyli po polsku poparzenie drugiego stopnia.
dokładnie.
Bo ja mam, bo ja mam ten, polską wersję.
Aha, no ja mam po angielsku tego Steama, ale nic nie szkodzi. Misja się kończy za trzydzieści sekund, więc musimy ich zabić szybko.
Mhm. No i zrobimy cięcie malutkie, bo wtedy.
Tak, będzie małe cięcie.
O, o nie, nie.
Albo może zrobimy bez cięcia, tylko będziemy pokazywać fajne rzeczy, to się okaże jeszcze.
No, albo coś będziemy ciekawego mówić o Team Fortressie.
No właśnie, to ty najlepiej jak opowiesz, bo ty najwięcej w to grasz.
I...
Ale wygrała nasza drużyna, czyli pokazaliśmy, że jesteśmy mistrzami i prokoksami.
Nie, przeciwna drużyna wygra.
O nie, no to w takim razie to jest pomyłka, bo to czerwoni mieli wygrać, a nie niebiescy.
Niebiescy.
No właśnie.
To jest, tak, to to była pomyłka. Ja tu zabiłem, nie wiem ilu, w każdym razie cztery punkty, ty trzy. No i opowiedz, co ciekawego można robić w Team Fortressie, póki się wczytuje.
Ogólnie, dobra. Ogólnie w Team Fortress dwa można zbierać przedmioty. Yy, yy, Non-premium może zdobywać...
Hmm?
Wywaliło mnie.
Tak, no to, to się do mnie dołącz, bo ja jestem cały czas i jestem czerwony.
Okej.
Ale jest jeszcze trzydzieści sekund do startu, więc zobaczymy, czy się zbiorą ludzie.
Okej. Okay. A, dobra, na czym to... to
No, co, że można zbierać przedmioty, coś tam mówiłeś.
że non-premium w Team Fortress dwa może zbierać przedmioty, ale chyba mogą zbierać skrzynki, narzędzia, czyli na przykład name tag, description tag, czyli etykietę z nazwą oraz etykieta opisu, czy jakoś tak.
Aha.
A premium może zbierać czapki, bronie, narzędzia i skrzynki.
Aha. To rozumiem. Tutaj już gra ruszyła, więc musisz się do mnie dołączyć i jestem w czerwonym.
No. Już się dołączam, ale ten coś mi długo ładuje się.
Aha, bo pewnie tutaj za bardzo kokrzę i dlatego to ci się tak ładuje.
Nie wiem. No. Nie wiem, no chyba po prostu Valve coś nie ogarnia tego.
Tak, oni nie kumają za bardzo, jak używać serwerów. Szczególnie jak tacy dobrzy gracze występują, to wtedy oni są w szoku.
O. Dobra, już bijam.
To ja jestem czerwony.
Dobra.
I już kogoś zabiłem na dobry początek. To nawet fajna plansza całkiem.
No ja lubię tą mapę, ona jest fajna.
Ja tu pierwszy raz na niej jestem, bo ty grasz więcej w Team Fortressa, ale
O, wiem.
mniej więcej wiem, co tu trzeba zrobić.
Gdzie ty jesteś?
Mm, nie wiem. Trudno powiedzieć. Ale w jakimś miejscu, gdzie jest ostre kokszenie. A teraz to już na spawna stwierdziłem, że się przejdę, żebyś łatwiej mógł mnie znaleźć.
No bo, no bo, no bo ten, zabili cię.
To jest nieprawda, ja po prostu się zmęczyłem, więc to jest trochę inna sprawa.
Gordon Freeman zabił.
Właśnie tutaj myślę, czy nie wziąć snajpera teraz.
Nie. Ej.
Dobry, będzie tu snajper?
No może być. Ja wezmę sobie chyba snajpera.
No.
Ogólnie ja mam dla snajpera łowcę.
A ja mam łuk dla snajpera.
Ja też mam. A ten, to on kosztuje w sklepie Manko jakieś tyle co skrzynka, czyli trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ten łuk jest jakiś dziwny.
No.
On jest chyba gorszy od snajperki.
O nie! Ej, chyba widziałem wroga temu mamy.
Naprawdę?
No chyba tak.
Tu jest jakiś budowniczy Bob.
Budowniczy Bob. <laughs>
No z tej bajki. <laughs>
Wiem, bo chyba budowniczy.
A, możliwe. I co on robił w tej bajce ciekawego?
Bo budowniczy?
No.
Nie pamiętam.
Aha, tu jakiś gość też był z, tak, z takim łukiem. A, i ty też jesteś z łukiem.
Tak, ja też jestem z łukiem.
No to ten łuk jest jednak dobry?
No, można tak powiedzieć, tylko jedynym minusem jest tego, że nie ma takiego przybliżenia jak u snajperki.
No właśnie.
No.
Bez tego przybliżenia to trochę ciężko koksić, ale jeszcze spróbuję.
O, kto, ktoś ma ale wielką pukawkę, oryginał.
No i skąd on ją wziął?
No bo ma grę Counter-Strike Glo- Global Offensive.
Aha. Czyli Valve do Team Fortressa daje różne fajne rzeczy, jak się ma też inne gry.
No.
To dlatego ja mam taką fajną twarz.
No, tego Octodada, bo miałem, bo masz Octodada.
No, w końcu Dad musi mieć Octodada. To jest normalna sytuacja. Coś tu się dzieje dziwnego. No jednak tym snajperem to ja tutaj nie zarządzę chyba.
O, szpiega widzę. Szpieg, szpieg.
Ty dobrze grałeś szpiegiem, powinieneś się na to przerzucić, moim zdaniem.
Hmm. Możliwe chyba. Przejdę do tego szpiega.
No szpiegiem to ty wszystkich pokonywałeś. Nawet nie wiedzieli, skąd ty się wziąłeś i już byli martwi.
Ten Gordon Freeman mnie zabił.
No on jest, on jest nawet niezły.
Wymiar. No.
Ale nie taki dobry jak my, ale nawet trochę niezły.
Jaki, jaki głupi snajper.
Znowu tego Boba budowniczego napadłem. Jest ostro przestraszony, że aż tak dobrze robiłem.
Ja jestem szpiegiem.
No to ty ich pokonaj, bo ja ledwo żyję.
Okej. Naprawdę?
Dla mnie ta historia się dobrze nie skończy. Jeśli zaraz nie znajdę jakiegoś życia.
Mhm.
O, znalazłem apteczkę jakąś, to się przyda.
Ja biorę pyro.
O, ktoś mnie tu leczy.
Medyk.
No. Teraz ratuję tu gościa, już go zabiłem.
No widzę. A, to jest ten szpieg, co mnie zabił.
No to ja cię pomściłem, więc już możesz się zrelaksować. Ten szpieg już nie żyje cię.
Hmm.
Co, sześćdziesiąt sekund, znowu przegramy? Czy wygramy?
Nie wiem. Zobaczy się.
Ja bym wolał, żebyśmy wygrali, ale nie jestem przekonany, jak to nam pójdzie.
No ja też nie jestem przekonany, bo następną rundę przegraliśmy, ale możliwe, że to już wygramy.
No, to by było dobre akurat. Takie zwycięstwo.
Mm.
Teraz ja tutaj Pyro wszystkich pokonuję, więc
Ale
trzydzieści sekund, no.
ogólnie to te, to te, te no, y,
No.
te mapy Valve, co nie?
No.
To one są jakieś krótkie.
No, to prawda. Nie, no ktoś tu do mnie strzelił nielegalnie. To było nieuczciwe z ich strony.
Mm, no. O, widzę szpiega. No, zabiłem szpiega.
Aha.
Jaki głupi.
Co? zero zero? No co? To ale oszustwo. Czemu oni zdobyli jeden punkt?
Nie wiem.
No to powiedz, co jeszcze fajnego można robić w Team Fortress, żeby zachęcić innych graczy.
Hmm. Eee, nie wiem.
No nie wiesz, tyle w to grasz i nie wiesz, co tu robisz? No można biegać i strzelać. Można zbierać swag, ubrania.
No to tak. No i jakieś różne czapki. Można kupować klucze, za które można kupywać, e, e, to znaczy można od, odpakowywać skrzynki.
Mhm.
Eee,
No. I co jest w tych skrzynkach?
w tych skrzynkach ogólnie ja pamiętam, że e, było chyba kiedyś e, painty, czyli kolory i etykiety z nazwą i strange party, czyli części do, do kuriozum.
No. A? O, to kuriozum. No to rozumiem. To całkiem brzmi ciekawie. Ciekawe, kiedy coś nowego wydropi jakiś mój ludzik. Jak ty to myślisz?
A ci czapka?
No cokolwiek. Ja bym wolał broń, szczerze mówiąc, niż czapkę.
Cze? Ojejciu, no. No byłem przy działku, wyszedłem, a tu już mnie pokonał scout.
To jest podejrzane jakieś. Myślę, że ten scout to może cheatować.
Biorę scout. Ja biorę skauta.
Dobra, ja też chyba mam scout.
Masz scout.
O, jakaś muzyczka.
Gdzie?
Nie wiem. U mnie, że zostałem zabity przez jakiś dziwny karabin i zagrała muzyczka.
A, bo... A wiem, bo zostałeś zdominowany.
To, to, to bardzo nieładnie z ich strony.
Ja jestem za tobą.
Zapytaj się o numer do ich rodziców, to ja zadzwonię i powiem, że mnie jakieś dziecko zdominowało.
<laughs>
Że ja sobie nie życzę tego chyba.
Więc ty napisz do nich, żeby dali mi numer do rodziców. Koniecznie. Albo do nauczyciela. Nie no, jakiś gość miał puchar taki złoty nad głową i mnie zabił.
A, bo zdobył osiągnięcie.
Aha. Osiągnięcie nielegalnego zabicia dorosłych pewnie.
Nie, to chyba osiągnięcie A zwinne palce.
Aha. Możliwe. No muszę powiedzieć, że nie podobało mi się to jego osiągnięcie tak do końca.
Hmm. Ogólnie możecie mnie zaprosić na Steamie, mój nick to, to deszach kropka p l. Tak.
No tak, linki wrzucimy też pod filmik, żeby można było na fejsie albo na Steamie zapraszać, albo na YouTubie lajkować.
No. I, no i z nami sobie pograć.
No właśnie, my dużo gramy w różne gry. Ja gram wprawdzie w Battlefielda więcej, a TheSzach gra właśnie w Fortress.
No możecie mnie chyba namówić coś do Minecrafta, ale już tak bardzo rzadko gram. Chyba jakoś bardzo rzadko mogę sobie grać od miesiąca do miesiąca.
Kiedyś nagramy filmik, jak przechodzimy na iPadzie Minecrafta całego, czyli wersję Pocket.
O, no właśnie, bo, bo mamy Minecrafta na iPadzie. Taki tablet z Apple. O, i chyba zabiję tego, co mnie zdominował.
No to by było dobre.
Pistolet! O, już, dokonałem odwetu.
O, to nieźle.
No.
Ja tu biegam za jakimś gościem. Rzuciłem w niego mlekiem, także się aż przestraszył.
Chyba to widziałem. Czy byłeś przy żołnierzu?
No.
A, no.
Nie widziałeś, jak rządziłem.
Żo żołnierza z saperką.
No.
A, no to widzę tego gościa, on mnie chyba zaraz zabije.
Nie, tam on cię nie zabije, on jest jakiś słaby.
No właśnie, bo on cały czas biegał coś z saperką, a nie w ogóle innej przedmioty.
No, on w ogóle nie wie, że można używać innych przedmiotów.
Mhm.
No, chyba znowu nas pokonali. No, znowu. To, to nie jest dobre rozwiązanie.
Nie. Mm.
Ale damy im jeszcze jedną szansę. Jak nas trzeci raz pokonają, to na dziś nagranie skończymy, żeby wszyscy mogli przemyśleć, kiedy do nas dołączyć. Więc jeszcze tą rundę przejedziemy, nagrywając. A później zrobimy już odpoczynek, żeby dzieci mogły się pozastanawiać nad tym, jak bardzo fajny jest Team Fortress.
O! Tańczę konga.
No, No.
No, no ja się boję, że teraz mnie pewnie zabiją, więc...
Ja, no.
Wyłączę. Ja ogólnie...
Dobra, zabiłem skautem, no, co ogólnie?
Ja og... Ej. Ty nie jesteś w mojej drużynie.
Tak myślisz?
No bo jestem w red, a ty w blue.
To dziwne, jak to się stało.
Dla mnie wymieszanie drużyn było.
Ach, to było jakieś oszustwo. Pewnie za dobrze graliśmy i uznali, że nas dadzą do różnych drużyn, bo inaczej za duże kokszenie tutaj będzie.
No.
Tak, to oni często tak oszukują, bo się boją zbyt wysokiego kokszenia.
O, zabiłem gościa.
O, no to dobrze.
Znaczy miałem asystę.
Mhm. Ja też tu już kogoś zabiłem, ale wszyscy się mnie boją i nie mogę nikogo znaleźć. To mi trochę utrudnia zwycięstwo.
O, gościu dostał kamień milowy skauta.
Hmm.
Czyli chyba za to się dostaje jakieś przedmioty do skauta.
Aha, możliwe. No ja tu szukam przeciwników i żadnych nie mogę znaleźć. Wszyscy się mnie boją.
O nie! Wieżyczka. O, jakieś szpiegi tu idą. No, <laughs> wszyscy wieżyczkę tu stawiają. O nie, sześć H P. <laughs>
Ech. Ktoś tu mnie zrobił, strychnina. Mnie pokonał. No cóż. Jakaś słaba drużyna mi tu się trafia, że cały czas przegrywam. A czemu u góry są trzy minuty i w ogóle ten czas nie mija, a potem nagle mija go strasznie dużo i szybko?
A, bo pewnie nikt nie przyjął punktu kontrolnego.
A gdzie jest punkt kontrolny?
Tam, tam na środku, gdzie są te, te, no.
A. Czemu mi nie mówiłeś, że ja mam przejmować punkt kontrolny?
No mogłeś powiedzieć, co, co mam tam robić.
O rety, to przecież już dawno bym wygrał, gdybym wiedział o tym. A jak się przejmuje punkt kontrolny? Mam tu stać tylko, czy coś jeszcze robić?
No, stać, stać.
To dziwne... O, o, to ty mnie zabiłeś.
<laughs>
Chyba będzie kara na komputer.
No.
<laughs> Nie wolno rodziców zabijać. <laughs> Ech, no dobra. To najpierw mi powiedziałeś, że mam tam stać, a potem mnie zabiłeś. Taki spryciarz z ciebie.
Ale, ale na serio trzeba tam stać.
To jest bardzo podejrzane. Ale niech ci będzie. A tym mlekiem jak w kogoś rzucę, to co się stanie?
Nie wiem.
Jak to nie wiesz? Przecież grasz w to dzień i noc prawie.
No prawie, ale do dwudziestej drugiej.
No ale to mlekiem nie wiesz, co się stanie, jak się rzuca?
Mm.
Ech, to mleko jest takie martwe.
Ale ogólnie wiem, że to jest dobre do Man versus Machine, bo to spowalnia roboty.
Aha. No tylko, że tutaj nie ma robotów.
No. O, moja drużyna chyba kontroluje y, ten point.
Bardzo jest niemiło przejmować czyjś punkt.
Prawda.
Dlatego ja teraz się zajmę przejmowaniem punktu. Czas w ogóle nie leci. No to co tu się dzieje w tej grze?
Jak to skapturuje pointa.
No ale ja go już skapturowałem.
Jak?
No nie wiem, jak widzowie tu są na moim ekranie, to widzą, że ja przejąłem punkt. Stoję sobie nad, pod tym znakiem zapytania i nic się nie dzieje.
No bo...
A, już widzę, tak powoli takie kółko narasta, tak?
No.
No dobra. Czyli prokokszenie jednak się na coś przydało.
<laughs> Zabiłem cię.
No, ja widzę, że ty chcesz mieć karę na weekend, na komputer.
No weź.
<laughs> Przecież ja tu kapturowałem i nie no, w ogóle to, to nie było fajne.
<laughs>
Tak się zdenerwowałem, że po tej grze to idę sobie, ale jeszcze tą dojdziemy do końca, bo ona dość długa będzie, więc ten filmik będzie całkiem długi.
No.
Tyle gier tutaj było. No dobra. Idę przejmować punkt.
Na pewno. Nie no, zabiłem.
Tak, robimy was tutaj jak chcemy. Z tego co widzę, to ta drużyna jest całkiem na moim poziomie.
Dawaj, Heavy, dawaj, no kurczę, Heavy został zabity, a...
To jest drużyna na moim poziomie, dlatego tu wygrywamy cały czas. Już mi się zaczęło podobać tutaj to nasze kokszenie.
O.
To jest bardzo dobra drużyna. Zupełnie w stylu Prokoksa.
Chyba szpiega widzę bokiem. Tak, szpiega. Widzę szpiega.
My tutaj prokoksowo robimy was wszystkich. No, ktoś mnie tam zdjął.
Ja.
No, to jest jakieś oszustwo. Jak można mnie zdejmować w kółko? Myślę, że będziesz miał karę na Team Fortressa i będziesz grał tylko w Minecrafta przez następne dni za takie oszustwa.
O nie, tylko nie to.
Chcesz gonić owieczkę w Minecrafcie zamiast zabijać w Team Fortressie?
I tak będę zabijał w ten. W Minecrafcie nie jestem taki dobry w P V P, ale lepiej mi się gra w tego w Team Fortress.
Aha.
Będzie odwet, będzie chyba odwet.
Lepiej, żeby nie było żadnych odwetów. Lepiej, żeby tu był spokój.
Powiedziałem, że szpieg jakiś tu idzie.
Ktoś mnie zabił.
Nie.
Gordon Freeman. No on, on jest nawet niezły z tym karabinem.
No. O, dobrze, medyk mnie leczy.
No ciekawe, co
Ja teraz, teraz jestem niepokonany.
Ciekawe, co tu się wydarzy.
No przestał mnie leczyć.
No, macie minutę tylko, żeby nas zablokować. Inaczej was zrobimy na maksa.
O, dokonałem odwetu, nie no i zabili mnie już.
Niedobrze. Niedobrze, ale my tu was zaraz porobimy.
No.
O nie, piła mnie przejechała. To, to było marne. Powinieneś mnie ostrzec przed tą piłą.
Nie mogę się doczekać, jak to będzie wyglądać na YouTubie.
No ciekawe, to pierwszy filmik dwuosobowy, jaki ja kręciłem. Zresztą ja w ogóle jeszcze mało nakręciłem, więc jeszcze mam mało subów, bo przez pracowanie nie mam czasu tego kanału promować.
No. Tuk!
Ale myślę, że to będzie całkiem niezły filmik. Są dwie osoby i się dzieją różne fajne rzeczy.
No.
No i jest dobra rozgrywka, w której koksimy ostro.
Bo już wygraliście.
Szukam. No już nie, no już na pewno was pokonamy. ProKoks T V jak zawsze zwycięży.
No.
Więc o, tu ktoś skoczył.
O, wiem do was, wiem do, do was, do Blue.
Już was pokonaliśmy.
Ale...
Ej, wbiłeś do Blue oszukańcu na koniec. No co za cheater. No dobra, to by było na tyle, więc tu żegnamy się.
I, i piła mnie przyjechała.
No i widzimy się w następnym filmie. Dajcie lajka, dacie, dajcie suba, wbijajcie na fejsa i sprawdźcie linki pod filmikiem. Na razie.